Siemaneczko, z tej strony Skawars. No i w dzisiejszym odcinku będzie budowa takiej farmy owiec, tylko że tam nie będzie normalna, to jeszcze będzie ten automatyczny system sortowania i jeszcze takie tak jakby coś, gdzie chciał będzie można bardzo łatwo zmieniać, ten, dać, nie będzie trzeba sprawdzać, dać wszystkich tak jakby tych dispenserów, żeby zmienić nożyczki. Bo czasami ta farma ma taką wadę, że czasami trzeba zmieniać nożyczki, bo się zniszczą. Trzeba potem by owce dalej zbierały, ale po pierwsze będziemy potrzebować zniszczyć ten teren i potem zaczniemy budowę, więc zaczynamy. Ok, teren już zrobiony. Tutaj wszystko ten wygładzone i inne tego typu. Po pierwsze zaczniemy od tego systemu zbierania tak jakby tego, tych wełny. I ona będzie tutaj, na początku robimy mechanizm, potem ten tak jakby system, ten, ten wiecie, tam cały mechanizm tak jakby, czyli to wszystko, a potem budowę. Budowę. Taki jest plan, więc zaczynamy od mechanizmu. Dobra, już ten. Już magazyn zrobiony, czyli pierwsza część taka główna zrobiona. I ona to będzie taki jeden z ważniejszych. To jest na każdy rodzaj wełny, bo będzie tutaj każdy kolor w tej farmie. Farmie ogólnie to będzie taka pewna mała farma, ale ogólnie będzie tutaj każdy kolor. szesnaście tych skrzynek. O, jeśli chce, chce ktoś wiedzieć, to jak właśnie się to robi. To jest takie coś daje, to i tak, kurde. Chwila. To popsułem. No już. No tutaj tak właśnie to się prezentuje. Teraz będzie pokazane jak ten, jak zrobić ten mechanizm, więc poczekajcie. Jeśli to będziemy potrzebować, to tak właśnie prezentuje ten mechanizm. To jest dispenser, observer i inne tego typu. Typu, jeśli ktoś, kto chce, to może zrobić sobie ten mechanizm. Pierwsza połowa już zrobiona. O, no i tak by the way postawiłem dispenser, te obserwery źle. Jeszcze tylko musiałem przyprowadzić owce, co mi trochę długo zajęło, bo ten, bo nie było żadnych w okolicy. Później będę musiał je rozmnażać, aż dopóki będzie ich szesnaście. Zaś będę potrzebować dla wszystkich kolorów wełny. Jeszcze musiałem naprawić dziurę, która powstała podczas wysadzenia T N T, żeby ten teren się nadawał do budowy. No już, teraz jestem ja. No i po pierwsze, teraz będę musiał te owce wziąć, wszystkie tutaj, a potem je zabarwić. Bo potrzebuję tutaj całą tę farmę, bo każdy kolor tutaj będzie, więc zaczynamy. No już wszystkie owce umieszczone. Teraz tylko je zabarwimy, ale została jeszcze jedna owca, której się pozbędę w bardzo, ale to bardzo humanitarny sposób. No już wszystkie owce pobarwione. Teraz będą pokazane te najważniejsze części budowy tego budynku, bo to trochę będzie taki, jak widać, trochę większy budynek. I was pokażę najważniejsze części budynku, najważniejsze etapy budowy, no i później na koniec będzie cały tour budynku. Będzie trochę redstone'a, ogólnie będzie to ciekawy budynek, więc zaczynamy. No i już parę dni później budynek skończony. Właśnie tak się prezentuje z tej strony. Takie fajne wejście zrobiłem. Ja teraz z boku pokażę i z tyłu jeszcze.
Patrzcie. Już taki styl wziąłem, takie te, tego schodki, te, te nie wiem jak to się nazywa, użyłem. No i tutaj jest tył. Tak się to wszystko prezentuje. Jakby co wiem, że tutaj lekko jest ten, ten budynek krzywy, w sensie trochę źle go zrobiłem. Ale jakoś jest, więc jakoś dobrze działa. Szczerze. Ważne, żeby było. No i teraz do środka. Czyli najważniejsza część. Po pierwsze, tutaj są takie te kolumny. Tutaj są zbroje. Jeśli chce ktoś, to jeśli wszyscy, którzy napiszą komentarz, zostaną tutaj zapisany ich nick pod tym. Więc jeśli ktoś chce, to mogę zap- zapisać jego nick, to jak napiszę komentarz. No i tutaj będzie właśnie. O, tak się właśnie prezentuje jedna z tych rzeczy. Kurde, pa, jakie fajne. To się popsuło? To się popsuło. To się chyba popsuło. A nie działa. Działa taka płynnie, tylko powoli. O. Tam są owce. Tutaj jedna strona, tutaj druga. No i tutaj cała wełna wpada z tych owiec. Tutaj jakby będzie jedna rzecz, taka jedna z ważniejszych. O Boże, Enderman. I tutaj jest takie miejsce do wymieniania tych nożyc. Tak zwany pokój techniczny. Tutaj docelowo nic ciekawego nie ma być, ale jest taki jeden projekt, że kiedy dodadzą craftera, to będzie oddzielny odcinek, na którym zbuduję taką farmę żelaza, która będzie po prostu połączona z tym i będzie tutaj dzięki temu będą te nożyce. Dzięki temu nie będę musiał wymieniać w ogóle nożyc. Taki jest projekt. Chwila, teraz druga strona, jeśli kogoś interesuje. Też mam jeden taki pomysł na te odcinki, żeby tam robić parę rzeczy na jednym odcinku, czyli tak jedną rzecz to odcinki trwają po cztery minuty. O, patrzcie, jak fajne owce. No to właśnie ce- celowo mam robić parę rzeczy na jednym odcinku, parę budynków. Więc jakby tak będzie, jeszcze tutaj chwila, już w zasadzie wszystko. Zapiszcie komentarz, jeśli ktoś chce się znaleźć tam, może być jakikolwiek. Może być jakieś pytanie i na tego typu rzeczy. O, i tak się właśnie to prezentuje. Więc tak się właśnie wszystko prezentuje. Celowo będą odcinki dłuższe, więc do zobaczenia następnego odcinka. Już kończę odcinek. Moim zdaniem fajnie wyszło, więc do zobaczenia. Pa, pa.